I'm a bit scared.
Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie. Jest to pierwszy filmik na moim kanale. Jest to wstęp ogólnie do tego kanału. Ja nazywam się Ania, mam 17 lat, mieszkam na Śląsku. To jest ogólnie kanał Mona98. Pewnie Was interesuje, co tu się będzie znajdowało. Będą tu głównie relacje z wyjazdów. Może się pojawią jakieś challenge, ale to jeśli ja coś wymyślę kreatywnego, bądź wy, bo nie chcę zgapiać od innych youtuberów, bo to nie jest zbytnio fajne. Kolejną rzeczą są gry. Nie, nie będzie to gier. Jeśli już, to będą jakieś gry takie przeglądarkowe, wiecie? Z wyspy gier czy z czegoś takiego. Czy ogólnie gry online. Nie będzie Wiedźmina, nie będzie The Foresta, nie będzie, nie wiem, czego jeszcze, Minecrafta czy czegokolwiek, bo nie, ja nie jestem gamerką, ja w to nie gram, więc nie, nie będzie tego u mnie. Jeśli szukacie tego typu filmików, to idźcie na kanał Reziego, nie wiem, Blowka, Multiego, kogokolwiek innego z gamerów, bo u mnie tego nie będzie, nie znajdziecie tego. Więc to by było w sumie na tyle, co jeszcze się mogę rozgadywać. Więcej rzeczy o mnie, jeśli chcecie się dowiedzieć, piszcie w komentarzach, piszcie pytania, bo może kiedyś, kiedy będzie więcej tych pytań, zbiorę to i nagram Q&A i odpowiem wam na wszystkie pytania. I nie będę wam we wstępie mówiła wszystkiego o mnie, bo po co, skoro możecie się tego dowiedzieć później w Q&A. Także wiecie, jak się nazywam, wiecie, skąd jestem, wiecie, co tu będzie. I chyba w sumie to by było na tyle, no. Co jeszcze mam mówić wam. I teraz chcę powiedzieć, jeśli ty, osoba, która to teraz oglądasz, ty, mówię do ciebie teraz, jeśli to oglądasz i wiesz, że będziesz oglądać mój kanał, że będziesz tu może zaglądać, nie może nie oglądać, ale od czasu do czasu zaglądać i chcesz wiedzieć, co nowego się u mnie dzieje, kliknij na dole przycisk subskrybuj, tam na dole jest subskrybuj i wtedy będą ci się pojawiać, tylko oczywiście, żeby kliknąć subskrybuj, musisz mieć kanał, mój drogi, czy moja droga, czy ktokolwiek, kto mnie ogląda. I wtedy ci się będą pojawiać informacje, co aktualnie dodałam, czy komu lajknęłam filmik, czy cokolwiek. Tyle. No to co? Buźki, trzymajcie się. I do następnego filmiku. Pa!